Jest w końcu kolejny odcinek mojego vloga. Zapraszam. Dzień dobry. Dzisiaj kręcimy vloga. Mam nadzieję, że się ucieszysz. <laughs>
Nie jesteśmy w tym miejscu, w którym być powinniśmy, tak więc będziemy troszkę błądzić, troszkę szukać. Laura w tym momencie się jeszcze szykuje, ostatnie poprawki, szlify i tak dalej. No wiecie, no musi być idealnie. Ale już, jak możecie zauważyć, w tle jest zajebista mgła, od której po prostu zaczniemy z zajebistym widoczkiem. Porobimy sobie fotografię i w tych białych, jakby można powiedzieć, puszkach i troszkę też na ścieżce, którą tutaj gdzieś widzicie ukradkiem.
Puszkach.
<laughs> Puszkach.
Puszki, no takie puszki.
Laura, co myślisz o tym miejscu?
No nie nagrywaj mnie.
<laughs> Dzisiejsze fotografie będziemy wykonywać sobie z Laurą na zasadzie barteru. Skupimy się na fotografiach portretowych, ale też tutaj na całej sylwetce. Laura przyszykowała kilka kreacji, które będziecie zaraz mogli sobie popodziwiać. Zdjęcia zaś wykonamy Canonem 6D Mark II z obiektywem 85 mm ze światłem 1.8. Od tego setupu zaczniemy, a później będziemy sobie przechodzić do kolejnych setupów. Dobra? Popraw sobie włoski. Nie wzięłaś lustereczka, czy wzięłaś? No masz mój telefon, żebym tam ci nie musiał grzebać. Cyk, cyk. No, jest mega wilgotne, bo czuję na płucach. Odwróć się troszkę. O. Jeszcze portret. Może przez krzaczka. Popatrz tam gdzieś. Tam, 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 tam. Odwróć się troszeczkę. O, o, o.
O, popatrz jak w dół, popatrz się w dół. Ciężko. Ale dobra, mam jak się patrzysz w dół, no. Co, wracamy? Chyba że chcesz jeszcze usiąść, ale to zaraz się pobrudzisz, od razu mówię. Teraz będziemy się z drzewem zlewać. Dobra, dobra, okej. No. Nie, nie widać. A czemu nie chcesz, żeby bucików było widać? Super, tak trzymaj, nie ruszaj się. Nie ruszaj się. Uśmiech. Ale nie do mnie. Pracujemy nad uśmiechem. O, tak trzymaj. To sobie zwiększę przysłonę. Teraz stań sobie kroczek do tyłu.
Te włosy są ok? To są bardzo rozczapiżone.
Nie są bardzo rozczapiżone, ale wydaje mi się, że były inne na początku.
No były, wiadomo. Że były bardziej zakręcone, ale się wyprostowały trochę.
No, no. Daj rączkę wyżej, tak jak trzymałaś, tam gdzieś bardziej. O, o, o. Tak trzymaj, tak trzymaj, nie ruszaj się. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Nie no, zajebioza, młoda.
No ja muszę się wkręcić i wtedy, no. Gitarka. Fajna.
Czekaj, czekaj.
O, ty też kozak.
No. Co prawda nieba nie ma. To wszystko się nagrywa ogólnie.
No.
Widzicie, sztuka wymaga poświęceń. Zmieniliśmy sobie zresztą miejsce. Tam no, już brakowało, można powiedzieć, tematów do kadrów. Tutaj mamy coś znowuż fajnego, mgła utrzymująca się troszeczkę wyżej, kilka metrów nad ziemią. Fajne światełko, modelka jest w cieniu, co oczywiście też jest fajnym. Tak, tak możesz zapozować. Dobra, lecimy. Zaraz zobaczycie zresztą efekty. Ło, <laughs> ładnie. Sekunda, no odpocznij sobie. A teraz patrzyłaś tak sobie też pod nóżki chwilę, tak fajnie. O, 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 o. I podnieś tą nóżkę do góry. No. <laughs>
<laughs> Tylko powinnam bardziej tak... Czekaj, ja tutaj stanę na środku, no.
Bardziej na środku. Ale ogólnie widzisz, jak ładnie, nie?
No.
Dobra, pozujemy. Bo tam zaraz spindoli ta mgła. No, zapozuj, ja zobaczę szybciutko, tak na chwilę tylko. Dobra, no. Tak, o, no. I trochę wariactwa na twarzy, nie? Takiego szczęścia. Uwaga. Nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. 3, 2, 1. Już patrzę. Dobra, i to samo z innej perspektywy ja zrobię, dobra? W sensie trochę niżej. To będzie drugie w kolejce. Dobrze stoi. Na razie trzymaj tak, a później zrobimy to z tym twoim świrowaniem w dalszym stopniu, nie? Przesuniemy trochę granicę dalej. Uwaga. Nie, muszę inaczej chwycić. 3, 2, 1. Nie pykło. 3, 2, 1. Super. I teraz twoje wariactwo to właśnie, o którym ty mówiłaś. Ale zaraz sprawdzimy. Nie widać. Jeszcze dla pewności raz. Nie no, okej. Tylko dla pewności sobie zrobimy. Uwaga, dawaj. Jeszcze jedno. Kurczę, tak na krawędzi zrobiłem. W sensie trochę bym obniżył.
<laughs> No. <laughs> Ale fajnie, o to fajne.
Nie no, to jest wyżej, fajniej, no.
Ej, fajne, to kozackie.
Zostawiamy?
<laughs> No.
Zostawiamy, dobra.
Ej, fajne.
Tu sobie jeszcze zrobimy gdzieś fotografię.
Dobra. Ej, ale tak bez butów lepiej to wygląda.
Dobrze, jeśli czujesz się bez butów, no bardziej z naturą się tak jakby, nie?
Nie? No tak naturalniej właśnie.
No.
Ej, ale fajne, podoba mi się to. <laughs> I to tak, gdzie mam najwyżej nogę właśnie.
Będzie. No, to ostatnie.
No, o to.
Znaczy, no.
To.
Dobra, dawaj młoda.
Sztosik.
Lecimy dalej. Świetne. <laughs> Popatrz ładnie tutaj. Razicie czy nie? Okej. <coughs> Wiesz co, masz zasłonięte oczka i tak dalej.
Poczekaj, ja sobie może zmienię obiektyw, co? No, zmienię sobie obiektyw. Czasami, kochani, posłuchajcie swojej modelki, bo może mieć modelka bardzo fajne pomysły do kadrów, do póz i tym podobnych. Tak jak na przykład to jest pomysł Laury. Więc jak najbardziej. Słuchaj, jakbyśmy się troszeczkę odwrócili w stronę jednak światełka, żeby nie pod światło, a ze światłem.
Czyli w tą.
Tak. Tak, tak będzie super. Tylko ja muszę usunąć stąd aparat. Zabieram was, kochani. Rzucam na ciebie cień. Więc troszeczkę tak. Jeszcze butków się twoich pozbędę. Pamiętajcie, początkujący fotografowie. O, skarpetę jeszcze Laury znalazłem. Ciekawe, czy przeżyję. Jak obejrzycie tego vloga, to znaczy, że przeżyłem. <laughs> Pamiętajcie, aby oczyszczać tło z wszelkich elementów, które mogą wam zepsuć fotografię. Proszę? Nie, lusterka nie widać. Widzicie? Nawet modelka dzisiaj zwraca uwagę na tło. Tak bardzo wymagająca jest. <laughs> Dobra. O. Czekaj, trzymaj tak. Spójrz na mnie. Dobrze, jak cię razi, to od razu zamykaj oczy, nie? W sensie właśnie, żebyś nie zaczęła łzawić. Komary. O Jezus Maria! Grawitacja! Tyle przeszkód dzisiaj. <laughs> O, patrzcie tak na mnie, patrzcie, patrzcie. Pięknie. Chodzi o to, że teraz możesz sobie zamknąć oczka, jak cię razi. Chodzi o to, że w tym momencie mieliśmy sytuację, że słońce zaglądało Laurze w oczy. Dzięki temu wydobyliśmy bliki, czyli takie błyski w oku, co powoduje, że postać, która jest na fotografii, jest bardziej żywa. Komar. Jest od cholery tego. Ja sobie troszeczkę, o, może tak rozję. O, tak. Ja ci poprawię, pozwolę sobie.
Mhm, dawaj.
Z tymi włoskami ogólnie, w sensie nie mówię z twoimi, ale ogólnie z włosami modelek czasami potrafi być problem. Tak jak tutaj mamy, Laura zauważyła, proszę? Jest okej, tak, bo wtedy taki loczek ci się robił, który jest, no, wyróżniał się. W dół się patrzymy i uśmiechnij się, nie przejmuj się w ogóle tymi włosami.
Super. Dobra. Jeszcze jedno sobie zrobimy takie, może na szerokim kącie. Nie wiem, jak to wyjdzie, ale eksperyment. Czasami warto eksperymentować. Dlaczego?
Tak otrzymać?
Wiesz co, zmienimy znowu już troszkę stronę, tak żebyś to miała z tyłu, te wrzosy. Czasami warto eksperymentować, dokończę swoją myśl, z tego względu, że wychodzimy poza swoje tak jakby ramy, poza swój styl, poza przyzwyczajenia i może coś z tego fajnego wyjść. Razicie? Troszeczkę mi się tutaj zlewasz jednak z... O, trzymaj tak. Przydałoby się jakieś światło, które by cię wyrysowało, ale poczekaj, jeszcze zrobimy jeszcze jeden eksperyment. Zapozuj mi tak jeszcze raz w ten sposób, że trzymasz ten kapelutek, dobrze?
O ja, ale kłopot.
<laughs> Czekaj, tylko ci komara się z tego...
Dawaj.
O, dobra, poleciał. Tą rączkę miałaś w dół. Gdzieś sobie chyba na udzie trzymałaś się coś. O, a tutaj trzymałaś sobie, poprawiałaś tutaj.
Aha, tak o.
No. Niżej troszkę paluszki. O, coś takiego. Te komary. Tylko słońce wyszło i gryzą nas. Jeszcze tak stój. Zrobimy w pionie, żeby aparatu nie chwycić. Dobra, kończymy tutaj i lecimy dalej.
Ale tam to fajne, podobało mi się.
Lustereczko ci skoczę ci po lustereczko.
<laughs>
Fajne, nie? Tylko żebym coś wyciągnął z tej czerni, żebyś aż tak się nie zlewała. To będzie super. I jesteśmy po kolejnej lokacji, po kolejnych fajnych zdjęciach, po kolejnych fajnych eksperymentach. Laura w tym momencie prowadzi dalej. Szukamy znowuż jakichś ładnych inspiracji. No, chcesz coś powiedzieć nam?
Jedziemy dalej.
Jedziemy dalej, tak. Żeby te promienie. Patrzcie, jaka sarna biegnie. Kurde, no zaraz wyskoczy na drogę, nie no. <laughs>
<laughs> Dobra, idziemy.
Podjęliśmy decyzję, żeby zmienić po prostu miejsce. Dlaczego? Dlatego, że nie znaleźliśmy tej pustyni, której szukaliśmy, ale dojechaliśmy na taką, powiedzmy, mini plażę i teraz tutaj Laura zmieni swoją kreację i będziemy właśnie w tym miejscu wykonywać nad wodą, na tej plaży kolejne fotografie. Co z tego wyjdzie? No zobaczcie sami.